Cześć, jestem Jakub i chciałbym Cię zaprosić na szkolenia. Szkolenia liderskie, podczas których będziesz mógł rozwinąć swoje umiejętności przywódcze i nauczysz się, jak przewodzić w grupie.
Szkolenia dziennikarskie, które nie tylko pozwolą Ci nauczyć się przeprowadzania wywiadów, ale i rozwiną Twoje umiejętności interpersonalne.
Szkolenie z pozyskiwania środków, które pokażą Ci, jak w prawidłowy sposób ubiegać się o dofinansowania.
Szkolenia z organizacji eventów, podczas których dowiesz się, jak przygotowywać i prowadzić wydarzenia od początku do końca.
Na ostatnim szkoleniu pokażemy Ci, dlaczego warto i jak skutecznie pozyskiwać 1% podatku.
Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Na pewno stęskniliście się za inicjatywami, które przygotowuje Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży co roku. Czas wakacji dobiega końca, więc moi drodzy, mamy dla Was ofertę bardzo ciekawą, ważną, przede wszystkim, która wpłynie przede wszystkim na Wasz rozwój, więc zachęcamy Was bardzo serdecznie. Jak mówił Ojciec Święty papież Franciszek, trzeba wstać z kanapy, nie bać się koronawirusa, choć trzeba być ostrożnym, ale moi kochani, gotów!